No elo Anony, opowiem wam dzisiaj o mojej pracy. Siedzę sobie właśnie nad morzem, piję piwko, a hajs mi tylko rośnie. Widzieliście ten filmik, jak koleś chodzi z megafonem i sprzedaje kukurydzę? Tym właśnie się zajmuję. Widzieliście nas na pewno. Gorąca gotowana kukurydza! Orzeszki w karmelu popcorn, nachosy z sosem, chuje muje na kiju! Wiem, co o nas myślicie. O, biedny chłopaczyna. Chodzi po tej plaży w takim słońcu i jeszcze taki ciężar ma. Ta. Pracujemy w mafii. Jesteśmy imperatorami i przejmujemy plażę. Czy to jest legalne? Zależy, jak się posmaruje, ale nie o tym mowa. Praca nad morzem to raj dla alkoholików, poważnie. Jak w innej robocie otworzyłem sobie piwo, to dostałem naganę. W jeszcze innej robocie jak się napiłem wódki z klientem, to mnie wyjebali. Według nich nie powinienem pić w pracy, a tym bardziej jak jestem kierowcą. No ja pierdolę. Przedstawię wam naszego kierowcę. Poznajcie Irka. Jak zaczynam robotę, Irek zawozi mnie na plażę i jak kończę, to odwozi, no i dowozi mi kolbę. To jego główne zadania i do niego nikt się nie dopierdala, że jeździ na czopie. Raz Irek odwoził mnie inną trasą, mówił, że to skrót. Naprzeciwko nas jechało auto środkiem ulicy. Irek się wkurwił i zaczął krzyczeć: I to niby ja jestem pijany? Stwierdziłem, że czas zapiąć pasy, jak zobaczyłem, że to jednokierunkowe, a my jedziemy 100 km na godzinę pod prąd. No i co? Nic się nie stało. Nasz kucharz bywa tak najebany w robocie, że kiedy szef przyjeżdża, to musi go za nogę wyciągać z pokoju, ciągnie go wtedy tak najebanego po ziemi i wrzuca takie zwłoki do kuchni. To akurat szefa trochę wkurwia, bo czasem najebany robi się śmieszkiem i pakuje nam szyszki zamiast kolby, albo odgryza połowę. Tak odgryza. Nie wiem, jak wy opierdalacie kolbę, ale on po prostu wkłada połowę do ryja i gryzie razem z tym śmiesznym patykiem. W sumie to i lepiej, bo jak raz taką sprzedałem, to babka jedynie spytała, czemu taka mała. W sumie on jest takim trochę skurwysynem, a trochę taką matką Teresą, która dba, żeby w każdym domku była wódka. Był w sumie pierwszą osobą, jaką poznaliśmy. Przyjechaliśmy tam, szefu pokazuje nam nasz domek i chuj. Już na wstępie nie ma prądu. Stwierdziliśmy, że się najebiemy, jak się obudzimy, to może już ktoś to naprawi. Obudziło nas napierdalanie w drzwi. Początkowo chcieliśmy olać, ale nie dało się spać. Wszedł on i opierdala nas. Jest 11 godzina, czemu wy kurwa nie jesteście na plaży? Wypierdalać tam, wy leniwe kupy gówna! Okazało się, że tak naprawdę jest 6:30 i pada. To był jego powitalny żarcik i test, czy możemy wódką miętową zastąpić mycie zębów. Jest też ogólnie trochę chorym pojebem. Za dychę zrobi chyba wszystko. Raz wylizał karmel z podłogi w kuchni, innym razem wyjął zębami dychę z pośladków szefa, a o reszcie nie będę opowiadał, bo go zamknął jeszcze. Jest też kasanową, który w tańcu się nie pierdoli. Podchodzi do dziewczyn i nawiązuje krótki dialog. Cześć, dacie mi swój numer? Nie. To spierdalajcie.
Mimo wszystko udało mu się złapać wszystkie choroby weneryczne i to już w pierwszym tygodniu pracy. Chociaż i tak uważamy, że to za sprawą takiej kurwy, która u nas pracuje. W sumie chuj wie, czemu szef jej jeszcze nie zwolnił, większość pracowników już ją wyjebała. Chociaż to podobno bardziej przypomina masturbację niż ten słynny seks. Wiecznie jest na dole i nie chuj się ruszy. Jeden kumpel powiedział, że raz weszła na górę na pół minuty, po czym zeszła, mówiąc wolę być na dole jednak. Zawsze rozbawiała mnie postać takiego typowego legionisty z Warszawki. Stuprocentowy dresiarz, który wychodził na plażę naspidowany. Pewnie dzięki temu był zajebistym sprzedawcą i wiele uchodziło mu na sucho. Pewnego razu jak chujowo szło, to naspidowany pożyczył gokart, wjebał na niego termos i sobie popierdalał po deptaku z zacieszoną mordą. Zrobił wtedy rekord sezonu. Innym razem odpalił lampion w domku, innym jeszcze razem najebany rozpalił ognisko w domku, a jeszcze innym najebany wstał w nocy i zaczął lać na współlokatora, co obudziło jego dziewczynę. Gdy ta zaczęła drzeć na niego mordę, ten się obrócił i zrobił jej pissing. Nie była zadowolona, ale jak wiecie, łobuz kocha najbardziej. <laughs> Pewnego razu przyjechał do nas do pracy jakiś poszukiwany typ. Był chujowym sprzedawcą, śmierdział, żydził wszystko i brał cudze ubrania bez pytania. Wkurwiał nas, ale był pracownikiem, a pracownik to jak rodzina. Jednego razu przegiął. Zaczęło się od tego, że gdy dziewczyna legionisty stała w łazience przy zlewie, powiedział do niej słowa, które miały go zgubić. Chciałem iść do kibla, ale jak patrzę na twój tyłeczek, to chyba sobie jeszcze postoję. A nie, ty masz chłopaka, ale chłopak nie ściana, da się przesunąć. Legionista od razu chciał dać go na dziurę, kolokwialnie mówiąc, ale szefu powiedział, że pracownik i że nie wolno. Jednak ten debil sam zaatakował i odgrażał się naszym pracownikom tego samego dnia tylko dlatego, że lepiej sprzedawali. Nasz szef jest miłosierny i kazał mu po prostu wypierdalać. Jednak ten powiedział, że nie ruszy się, dopóki on go osobiście nie wypierdoli. No i wtedy szefu mówi do naszego legionisty, on już nie jest naszym pracownikiem. Oglądaliśmy wszystko przez okno, trochę jak na takiej loży w teatrze. Do domku wchodzi nasz słynny legionista w bojowej postawie i mówi: chłopak nie ściana? No weź mnie kurwa przesuń. I napierdala go i napierdala. Ja w śmiech, legionista w śmiech, a krew się leje po ścianach, po pościeli mu po mordzie. Wyrzuciliśmy mu tylko worek z paroma koszulkami przed domek, co i tak w większej części okazało się, że jest naszych pracowników. Jako że wisiał szefowi stówę, trzymałem go, gdy szef odcinał mu saszetę. Ten jebany cwel miał tylko 2,50. I na koniec się zesrał, no ja jebie. Szefu po akcji zabrał legionistę i kupił mu loda z tekstem: dobrze się spisałeś. Pojechaliśmy wszyscy na drugą kwaterę i dupnęliśmy sobie z szefem lolka. Jakiś debil wpadł na pomysł, żeby dać mu pistolet na kulki, a ten zaczął do nas strzelać. Szybko się zwinąłem do innego pokoju, a tam jakaś locha mnie zagaduje i wypytuje, gdzie pracuję. Mówię jej, słuchaj, mój kierowca cały czas wozi mnie najebany, mój szef właśnie pod wpływem narkołyków strzela do ludzi, a ja dziś trzymałem mu pobitego typa, kiedy ten zabierał mu ostatnie pieniądze. O Boże, Anon, gdzie ty pracujesz? Ja tylko kukurydzę noszę.
Nie opowiedziałem za dużo o samej robocie, więc powiem wam o konkurencji. Mieliśmy dwie plaże. Na jednej po prostu dzwoniliśmy na miejskie zgłosić gagatka, ten dostawał 500 zł mandatu i więcej go nie widzieliśmy. Na drugiej panowało całkowite bezprawie. Raz jakieś dzieciaki chciały sobie dorobić na lodach, sprzedając je dwa razy taniej niż my. We dwójkę jeden termos dygali. Co się chłopaki męczyć będą? Zabraliśmy im towar, utarg i odesłaliśmy do domu. Raz jakiś dziadek próbował na mojej plaży sprzedawać, jak kazałem mu wypierdalać, to mu odjebało, zaczął wszystko za darmo rozdawać. Wkurwił mnie tym. Ogólnie na tej pierwszej plaży biega jeszcze jedna firma, ale to dla nas profit. Dopłacili do plaży, a chuja sprzedają. Kiedy my chodzimy uśmiechnięci i pijani, tak oni chodzą, jakby mieli depresję, coś bełkoczą pod nosem i chodzą jedne za drugim. I ten ich towar, kurwa, 10 zł za chipsy, to trochę zdzierstwo. Oni mają tę samą cenę, a sprzedają dwa razy mniej. Kiedy my sprzedajemy zajebistą kukurydzę cukrową, tak te cioty sprzedają pasterną, która chuja się ma do kukurydzy. Ciepły piasek, zimna woda, konkurencja robi loda, hehe. Pewnie myśleliście, że te rymowanki robią robotę i to dzięki nim tak dobrze zarabiamy. Gówno prawda, śpiewamy je tylko, jak już jesteśmy naprawdę porobieni. Kto nie lubi śpiewać po pijaku? Jak mnie wkurwiają te wszystkie Janusze na wakacjach, które coś kupują i nagle wielcy panowie. A jakiś wierszyk, kwi kwi? Ile to kosztuje i czemu tak drogo, kwi kwi? Jakaś zniżka musi być, chuj nie musi, nie pasuje, to spierdalaj. Zarabiamy na tym, że chodzimy. Faktycznie na kacu jest ciężko, dlatego mamy taki system, że pijemy, budzimy się dalej najebani w pracy, już tylko podtrzymujemy, żeby kac nas nie złapał. Najbardziej wkurwiają mnie w tej pracy Janusze, jak już mówiłem, i te kurwa dzieciaki, co kopią te jebane dziury pół metra głębokości. Idziesz, drzesz mordę, w łapie termos, przebijasz się przez te skurwiałe parawany, a tu nagle taki duże, spokojnie bym tam termos schował. Nauczyłem się jednak wchodzić w dziury z klasą. Hehe. Nawet jak wpadnę w dziurę, to dalej nie przerywam krzyku, przez co wyglądało to, jakby serio nic się nie stało. Wkurwiają mnie też te matki, które nie pilnują swoich dzieciaków. Wyjebałem kiedyś jakiemuś z termosa w głowę, dziecko w płacz, ja zestresowany, bo jeszcze się rusza i nawet go do dziury nie schowam, a ta drze mordę na mnie, co ja odpierdalam. Zrobiła mi tym tylko reklamę i podbiła sprzedaż, więc w sumie profit. Ale i tak najbardziej skurwiałe są te wszystkie nagrania dobre dżisy albo koleś z megafonem kukurydza. No ja pierdolę. Ile razy idąc po plaży słyszałem, jak ktoś krzyczy za mną skun marihuana, dobre dżisy, albo te jebane kupcie kukurydzę, nie dajcie się prosić, bo mi się kurwa tego nie chce nosić. A widział pan tego chłopaka z megafonem? Hi, hi, hi. Zajebiście zabawny kurwa. Cały czas nie opowiedziałem wam o moim ziomku Romanie. Ten to jest typ niepokorny. Wiecie, w tej pracy zarabia się 200-300 zł dziennie. Wszyscy pijemy i jest to normalne. Ale to, co odkurwia Roman, to jest przeginka. Roman jak każdy budzi się najebany i pije dalej, tylko że ten pojeb nie zna umiaru. Zajebisty dzień, nawet największe nowocioty po 100 produktów sprzedały, a ten wyszedł najebany na plażę, zasnął po przejściu 10 metrów, obudził się parę godzin później, jak wszyscy się już rozliczali. Do dzisiaj leży mi 300 monet. Roman, jeżeli to czytasz albo tego teraz słuchasz, to cały czas czekam na ten kwit.
Elo, elo, tutaj Pastolektorek. Miło, że dotrwaliście do tego momentu w tej paście. Tymczasem, jeśli wam się podobało, jeśli chcecie więcej materiałów takich ekskluzywnych, których tutaj na kanale jeszcze nie ma, poznać się z całym fandomem <laughs> normików Pastolektora, być bardziej na czasie, to bardzo serdecznie zapraszam was do grupki normików Pastolektora. No wiecie, po prostu warto tam dołączyć. Macie link w opisie i wiecie, co robić. A propos linków w opisie. Widzieliście ten link w opisie, ten z Patronite'em? O tak. Jeśli wydacie tam swoje pieniążki, to dostaniecie małego kotka no scam. No scam. Tak serio, bardzo dziękuję wszystkim patronom. Bardzo mi miło, że wspieracie moją pracę. No i mam nadzieję, że zainwestowane pieniądze was, no nie wiem, nie zawiodą. Coś takiego. Dobra, elo.